Siemka, dzisiaj nietypowo, bo w mieszkaniu, ale uznałem, że to jest mała zabawka i można sobie to złożyć w mieszkaniu. Nie trzeba tego wszystkiego targać gdzieś tam do garażu. Więc złożymy sobie dzisiaj w przedpokoju takiego właśnie adventure itema, którego właśnie zakupiłem w sklepie 4x4 bez asfaltu. I to jest bagażnik dachowy na Jimniaka. Złożymy sobie go tutaj, a potem go przeniosę do Jimniaka i zobaczę, czy uda mi się to samemu założyć, czy może będę potrzebował jakiejś pomocy. I pokażę Wam po prostu w tym filmiku takie skróty najważniejszych elementów, jak taki bagażnik dachowy z Frontrunnera się składa. Powinno to być proste, nie ma chyba tych części za dużo. No to zabieram się i zaraz Wam pokażę wszystkie części, jakie są potrzebne do zmontowania takiego bagażnika. O, jakie fajne naklejki. Wygląda na to, że z narzędzi potrzebna nam będzie piątka i szóstka. Ja sobie użyję swoich narzędzi, ale fajnie, że dają to. I jakieś śrubki jeszcze do tego było. Jeszcze nie wiem, do czego to. Tutaj w osobnych opakowaniach, takich mniejszych, są te uchwyty mocowania, na których będzie podtrzymany cały stelaż. Zestaw śrubek. I tutaj jest jeszcze deflektor, dzięki któremu powinno być trochę mniej hałasu podczas jazdy. To jeszcze nie wiem, do czego jest. Aha, no już się domyślam. To po prostu będą rogi. Stelaż będzie w takim kształcie. No i tu już są skrzydła. To są panele boczne. Ok, wygląda na to, że wszystko mamy już wyciągnięte, w miarę poukładane. Śrubeczki oczywiście wszystkie policzone i poukładane mniej więcej tak, że już sugerują mi, gdzie które śrubeczki pójdą w które miejsca. No i wygląda to mniej więcej tak, że mamy dwa takie stelaże, które prawdopodobnie idą na przód i tył. Wyglądają tak samo. Na jednym tu jest trochę feller, ale raczej nic poważnego. Generalnie wykonanie jest mega dobre.
Natomiast tutaj to logo jest delikatnie krzywe, krzywo naklejone. A tu jest jakiś odprysk od sporego uderzenia. Ale raczej mi to nie będzie w niczym przeszkadzać. Logo w tym drugim w ogóle jest całkowicie krzywo naklejone. No, pierdoła. Może gdzieś się kiedyś, może gdzieś stały w ciepłym magazynie i się ten klej puścił i obsunął. Jak się będzie odklejał, to pójdzie do kosza. No i co poza tym? Dwie takie konstrukcje, gdzie widać, że tutaj do tych dziurek pójdą te poprzeczne panele. No i 6 takich belek. I to jest sześciobelkowy. A jak sobie zobaczycie na stronę Frontrunnera, no to tam są krótsze, dłuższe te bagażniki. One są w ogóle modułowe, można sobie to przesuwać. Myślę, że jak to zacznę składać, to Wam pokażę, o co chodzi. Taborecik też z Frontrunnera, również zakupiony w Bez Asfaltu 4x4. Sprawdzałem wiele, wiele różnych krzeseł turystycznych. To składa się do bardzo małych rozmiarów. Jest to taki prostokącik, więc jak wiecie, w Jimniaku miejsca nie ma za dużo, więc walczymy o każdy centymetr. To wydaje mi się, że złożyło się do akceptowalnych rozmiarów i przede wszystkim jest mega wygodne. Próbowałem już siedzieć na wielu, wielu takich krzesłach turystycznych i po prostu masakra. Jedyne jakieś wygodne co są, to są po prostu takie gigantyczne, że no nie ma szans, żeby tego zabierać do Jimniaka. Ani jednego, a co dopiero dwóch. Więc to jest naprawdę fajne. To wiadomo, razem z tymi małymi śrubeczkami, które tutaj były, wchodzi w to miejsce. Tutaj sobie to ładnie wejdzie. Natomiast to wchodzi tutaj i od dołu tą jedną śrubką sobie to wkręcamy. I te cztery śrubki są właśnie zaplanowane do czterech rogów tego panelu. Trzyma się, nie dokręcamy na maksa. Zobaczymy, czy to w ogóle w dobrą stronę kręcę. Panele wsunięte, więc szybkie Szybkie podsumowanie. Składamy sobie tą ramkę na zewnątrz, później każdy z paneli tutaj wsuwamy, wkręcamy z jednej i z drugiej strony. Nie dokręcałem ich jeszcze z taką siłą, jaką powinny być, ponieważ gdzieś to może być krzywe. Dopiero jak zamontujemy na samochód, to podokręcamy to z odpowiednią siłą. Na koniec wchodzi tamten panel. No i mamy złożoną tą część. Teraz przechodzimy do montowania tych mocowań. Mocowań jest 6, po 3 na każdą stronę i generalnie wygląda to tak, że wsuwamy sobie tą śrubkę, jedna i druga, to wchodzi tutaj, dokręcone takimi nakładkami. O dziwo nie ma tu żadnej podkładki płaskiej, żadnego washera. Może nie jest potrzebny. I generalnie tego też nie ma co dokręcać na maksa, bo trzeba będzie sobie to delikatnie dostosować do rynny. Takie mocowanie składa się z dwóch części. Z tej i z tej. To do siebie nachodzi. I tutaj w tym miejscu będzie rynna Jimniaka. Te instrukcje od Frontrunnera chyba są niezaktualizowane, bo tego elementu w ogóle nie ma w instrukcji. No i niestety też przez to nie wiem, nie jestem pewien, co z tymi gumkami będzie. Jest ich 6, więc podejrzewam, że znaczy na pewno to będzie na jeden z tych dwóch elementów, żeby nie zmiażdżyć rynny. I teoretycznie długością on pasuje do tego elementu, ale wydaje mi się, że skoro to będzie naciskać na rynnę od góry, to chyba to powinno mieć gumę, a to niekoniecznie. Ale mogę się mylić, ponieważ to długością w ogóle nie pasuje.
A nie widziałem nigdzie na zdjęciach, żeby ktokolwiek miał ten element, więc nie jestem jeszcze pewien, do czego on jest. Aha, i jeszcze zanim sobie to włożymy, inaczej, zanim sobie ten wind deflector założymy, to pierw trzeba włożyć po obu stronach te mocowania. Ja zrobiłem wcześniej na odwrót, pierwszy zamontowałem wind deflector, no i tego się już nie da odsunąć. Więc to idzie pierwsze, to idzie drugie. No i okej, złożone praktycznie cały nasz bagażnik. Co jest warto zauważyć podczas skręcenia jeszcze, że jeśli tam jest przód i mamy deflektor, to najpierw zostawiamy trzy wolne panele, później kręcimy uchwyt i później dwa panele. Chodzi o to, że tu jest tył, więc tu jest krótszy dystans między przodem. Tego nie dokręcam jakoś super mocno. Będziemy to mocować na dach. Z jednej strony sobie dokręcimy, z drugiej jeszcze tym się porusza trochę i zobaczymy, jak to leży. Dokręcę tak, żeby już się nie ruszało i następnie ściągniemy sobie to, dokręcimy już z prawidłowymi siłami i założymy z powrotem, domkniemy klamrami i powinno być gotowe. Tutaj ten złoty element musi być wsadzony jakby od środka. No to jest logiczne, bo kiedy to sobie tutaj wejdzie, a tutaj będzie śruba, to śruba będzie ciągła to do środka. Gdyby to było na zewnątrz, tak jak gdzieś to wcześniej było widocznie zamontowane u mnie, o tak, no to ten element byłby ściągnięty do tego i nie trzymałby się w ogóle z drugim elementem. Guma jest tylko na ten element. Szczerze mówiąc, to nie widziałem nigdzie na zdjęciach u nikogo, żeby w ogóle mieli tą gumę. A na tym elemencie, no przynajmniej ja nie dostałem żadnej gumy, więc ten metal wydaje się być, wydaje się, że ma dotykać bezpośrednio dachu rynny, co wydaje mi się trochę dziwne, bo jak tutaj będzie duża siła, no to lakier moim zdaniem może się uszkodzić. No ale nie wiem. Zobaczymy.
Najpierw dokręcimy te śrubki z siłą 20 Nm. One były dość mocno dokręcone, żeby się to w miarę stabilnie wszystko trzymało, ale nie były całkowicie dokręcone po to, żeby jakąś flexibility zachować tego całego stelaża, żeby go dopasować do rynienek. Zobaczymy, ile trzeba dociągnąć do tych 20 Nm. To wygląda. Wydaje mi się, że ta guma faktycznie powinna być tutaj z dołu, chociaż no nie widziałem jej nigdzie na żadnych zdjęciach ani u nikogo. Ja mam ustawione teraz 17,5 Nm. Z taką siłą sobie to przykręcę. Na razie jeszcze dokręcam tak leciutko, niepełną mocą, żeby sobie ten materiał popracował podczas przykręcenia wszystkich stron. Bagażnik dachowy Frontrunnera nadał Jimniakowi taki fajny, zamknięty kształt. Zamknął tą kompozycję. Mamy tak czarno-białe, czarne jest takie fajne domknięcie. Ten samochód od razu wygląda solidniej. Widać, że powoli zaczyna się z niego robić taka terenówka. Fajnie też na tych oponach to wygląda. Pojeździłem już trochę z tym bagażnikiem w różnych warunkach na autostradzie, po mieście, w terenie. Nie zauważam jakiejś różnicy w głośności. Nie słyszę, żeby powodował ten bagażnik, że jest głośno. Prawdopodobnie bardzo fajnie działają te dodatkowe skrzydełka, które tutaj są. Pewnie gdybym wsiadł do jednego Jimniaka pustego, jednego takiego i się przesiadał, to może bym usłyszał, że jest delikatny jakiś szum, ale tak jak mówię, do codziennej jazdy nie widzę, nie słyszę żadnej różnicy.
Możliwe, że troszkę jest głośniej w aucie, jak się jedzie na autostradzie, ale słyszę, że dźwięk jest po prostu z tyłu samochodu, więc nie jestem pewien, czy to jest spowodowane bagażnikiem. Działa to bardzo fajnie. Jeszcze tam w instrukcji jest napisane, że gdyby było słychać jakiś szum wiatru, to te skrzydełka można odsunąć trochę od siebie, tutaj tworząc taką szczelinę i wtedy one powinny złagodzić ten szum. Natomiast tak jak mówię, ja to mam złączone i no naprawdę nie słychać nic. Zobaczymy, jak to będzie, jak przyjdzie LED bar. No i będziemy wtedy kombinować. Tak wygląda ten bagażnik z góry. Bardzo fajne, to jest solidne. Wiele, naprawdę wiele możliwości montażowych na tych szynach. Tu można wrzucać śrubkę do góry nogami, przełożyć sobie ją tu, dokręcić, jakiś haczyk domontować czy cokolwiek. Tu są fajne otwory. One są generalnie na te skrzydła. Natomiast można sobie tutaj różne elementy też powkręcać. Bez problemu można sobie tutaj wskoczyć na ten bagażnik, wypić herbatkę, no i delektować się pięknem natury, bądź też krzakami, tak jak to teraz widać w moim przypadku. Już nie mogę się doczekać, aż w pełni wykorzystam potencjał tego bagażnika i oczywiście Jimniaka na jakiejś pierwszej, większej wyprawie. Także na dzisiaj dzięki. Subskrybujcie i obserwujcie, jeśli chcecie zobaczyć filmiki podróżnicze, recenzje produktów, tutoriale do montażu. Wielu z Was pisze, że wielkie dzięki za inspirację i w ogóle pokazanie różnych takich przedmiotów motocyklowych, ulepszeń i mam nadzieję, że też te samochodowe, podróżnicze też się Wam spodobają, że Wam przypadną do gustu i że będziecie obserwować moje wyprawy i dzięki, że jesteście. Na razie.